A wtedy padał deszcz, prawie do nieba wzięłaś mnie. Zimny letni wiatr, prawie do nieba wzięłaś mnie. A wtedy padał deszcz, prawie do nieba wzięłaś mnie. Letni dzień, prawie do nieba wzięłaś mnie. Z i już. Sometimes, czasami. Bardzo nie lubię, kiedy ktoś przeklina. Bardzo nie lubię prymitywnego zachowania. Nie lubię po prostu chamstwa i głupoty też. Nie zdziergam, gardzę ludźmi takimi jak mordercy, gwałciciele i tym podobne inne zwyrodniałe mordy. Przecież jak można krzywdzić tak dzieci czy w ogóle kobietę, czy ogólnie mówiąc osobę, z którą kochasz, z którą mieszkasz. Nie wiem, jak długo jeszcze będzie trwała ta przemoc między ludźmi. Wiem, że ja już kończę nadawanie na antenie. Pozdrawiam, Norberto, ciebie. Co tam słychać w Pimciwsku, Norbert? Opowiadaj.